Automatyczne owijanie wokół maszyny z łatwym wstawianiem znaczników ułatwiających otwieranie pudełka. Konstrukcja uzwojenia jest prosta, a taśmę można szybko wyregulować i wymienić. Podzespoły elektryczne i pneumatyczne całej maszyny wykonane są od znanych producentów w kraju i za granicą, a jakość jest niezawodna i stabilna. Przyjmuje system sterowania PLC i interfejs ekranu dotykowego, który jest prosty i przejrzysty w użyciu. Rolki taśmy są ładowane do tacy jednocześnie, a śrubę wysokości taśmy można szybko wyregulować. Struktura jest rozsądna i stabilna, wygodna i szybka oraz wysoka wydajność produkcji. Maszyna ma szerszy zakres zastosowań, z dobrą przyczepnością i gładkością.